Do dwudziestego lutego można wybrać formę opodatkowania. Tylko pytanie, co wybrać? Podatek liniowy, skalę podatkową, czy może ryczałt? Postaramy się dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie. Zapraszam.
Kancelaria Zaprawieni. Doradzamy firmom. Prawnie i podatkowo.
Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób i dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na pytanie, jaką wybrać formę opodatkowania na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Mamy koniec roku, ostatnie, y, generowanie kosztów, żeby jak najmniej tego podatku zapłacić. Natomiast to jest oczywiście moment, w którym powinniśmy zastanowić się, jaką formę opodatkowania wybrać na rok przyszły dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przejdziemy sobie przez trzy formy opodatkowania na jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli przez podatek liniowy, skalę podatkową i ryczałt. I dodatkowo jeszcze weźmiemy sobie na warsztat spółkę z o o i spółkę komandytową. Oczywiście w spółce z o o i w spółce komandytowych jest bardzo wiele różnych zmiennych, których w jednoosobowej działalności gospodarczej nie ma, czyli kwestie dotyczące tego, ile wypłacamy zysku ze spółki, w jaki sposób, czy podwójnie opodatkowane dywidendą, czy może z wykorzystaniem innych sposobów. Oczywiście na ten temat jest już cała masa filmów na moim kanale, więc zachęcam, żeby troszeczkę podrążyć i pokopać. Natomiast postaramy się chociaż na takim prostym przykładzie porównać te wszystkie formy działalności, tak żebyś mógł mniej więcej wybrać, w którym kierunku warto pójść ze swoją działalnością na kolejny dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Przygotowałem to w takiej, można byłoby powiedzieć, postaci wykresu, czyli mamy omówione takie najbardziej podstawowe cechy właśnie na podstawie każdej z tych form opodatkowania czy form prowadzenia działalności i krótkie, proste wyliczenia, tak żeby mniej więcej ocenić, na ile właśnie się taka forma opłaca przy danym przychodzie czy przy danym dochodzie. No dobra, to myślę, że nie ma co przedłużać, możemy zaczynać i zaczynamy od najbardziej popularnej formy prowadzenia działalności, czyli J D G na liniówce. No i co my tutaj mamy? Podatek liniowy charakteryzuje się tym, że nie mamy progów podatkowych, czyli nie ma znaczenia, ile zarobimy, zawsze płacimy ten sam jeden podatek, czyli dziewiętnaście procent. Natomiast, jak już wiemy, Polski Ład wprowadził nam do tego jeszcze składkę zdrowotną cztery przecinek dziewięć od dochodu, czyli łącznie płacimy nie dziewiętnaście, a dwadzieścia trzy przecinek dziewięć. Oczywiście mamy tam możliwość część tej składki zdrowotnej sobie odliczyć, natomiast to już nie jest tak korzystnie jak przed Polskim Ładem. No i z dodatkowych kwestii to jest oczywiście pełny ZUS. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to będzie ponad dziewiętnaście tysięcy złotych, więc jak sobie dodamy jeszcze do tego składkę zdrowotną, to tutaj naprawdę robią nam się nieprzyjemne kwoty. Podatek liniowy ma też niestety tę wadę, no coś za coś, mamy jedną stawkę podatku, ale są też przez to niestety minusy. Nie mamy kwoty wolnej od podatku, która obecnie wynosi trzydzieści tysięcy, a są też plany właśnie, żeby ją podnieść na sześćdziesiąt tysięcy, więc to ma znaczenie na pewno przy wyborze formy opodatkowania. Również nie możemy się rozliczać z małżonkiem, jeżeli jesteśmy opodatkowani właśnie na na liniówce, więc to jest dodatkowy minus. Natomiast plusem jest oczywiście to, że mamy księgowość uproszczoną w jednoosobowej działalności gospodarczej. Dopóki nie przekraczamy dwa miliony euro przychodu, no to mamy tę księgowość uproszczoną. No i tutaj przygotowałem takie proste wyliczenie właśnie dla przedsiębiorcy, który generuje przychód na poziomie trzysta tysięcy złotych, generuje koszty na poziomie sto trzydzieści tysięcy i dochód mamy sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Do tego mamy właśnie te składki społeczne dziewiętnaście tysięcy dwieście trzy złote, składka zdrowotna siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt dziewięć, podatek do zapłaty dziewiętnaście procent dwadzieścia siedem tysięcy dwieście czterdzieści siedem złotych, czyli łączna suma obciążeń w tym przypadku to jest pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset trzydzieści dziewięć złotych, czyli prawie trzydzieści dwa procent od tego, co de facto zarabiamy. No i oczywiście zaraz sobie do tego porównamy skalę podatkową i specjalnie wybrałem ten taki dochód na poziomie właśnie po, po, po składkach społecznych na poziomie w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy, bo to właśnie jest taka, e, można byłoby powiedzieć, granica, kiedy się w, w, opłaca liniówka, a kiedy się opłaca skala podatkowa. Oczywiście te rozliczenia mogą jeszcze inaczej wyglądać, gdybyśmy mieli na przykład dodatkowo obok spółkę z o o albo mielibyśmy małżonka, więc wtedy trzeba to oczywiście dokładniej przeanalizować, natomiast na tym naszym prostym przykładzie tak to wygląda, jeżeli chodzi o podatek liniowy. Jeżeli chodzi właśnie o skalę podatkową, to tutaj mamy oczywiście różnicę taką, że mamy dwa progi podatkowe, czyli do stu dwudziestu tysięcy płacimy dwanaście procent podatku, a ponad sto dwadzieścia tysięcy płacimy trzydzieści dwa procent podatku. Natomiast do tego jest oczywiście składka zdrowotna, również liczona od Polskiego Ładu od dochodu i tu jest jeszcze tej składki zdrowotnej więcej, a mianowicie dziewięć procent. Natomiast tą składkę zdrowotną ma nam zrekompensować kwota wolna od podatku, która jest trzydzieści tysięcy, są też plany właśnie, żeby to było sześćdziesiąt, no i to jest już kwota, od której tak naprawdę tego podatku nie płacimy. Natomiast dodatkowo oczywiście dochodzi nam, gdybyśmy przekraczali milion złotych dochodu na skali podatkowej, raczej mało prawdopodobne, no ale jest taka powiedzmy możliwość, cztery procent daniny solidarnościowej i dodatkowo jeszcze mamy pełne składki ZUS, czyli ponad te dziewiętnaście tysięcy złotych. Natomiast z plusów księgowość uproszczona i można się rozliczać z małżonkiem. No i tutaj mamy właśnie dokładnie taki sam przykład, czyli mamy przychód trzysta, koszty sto trzydzieści, składki społeczne dziewiętnaście tysięcy dwieście trzy, mamy tą kwotę właśnie wolną od podatku trzydzieści tysięcy, czyli kwota zmniejszająca nam podatek to jest trzy tysiące sześćset złotych, bo dwanaście procent razy trzydzieści tysięcy to jest te trzy tysiące sześćset, które możemy mniej podatku zapłacić. No i podstawa do opodatkowania wówczas mamy te sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i składka zdrowotna dziewięć procent, trzynaście tysięcy, podatek wówczas mamy dwadzieścia tysięcy do zapłaty i łączna suma obciążeń pięćdziesiąt trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć złotych, czyli delikatnie mniej niż na podatku liniowym.
Czyli właśnie ta kwota sto pięćdziesiąt tysięcy, można byłoby powiedzieć, jest taką progową. Jeżeli zarabiamy poniżej stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, no to najprawdopodobniej pewnie będzie nam się opłacała bardziej skala podatkowa. Natomiast jeżeli mamy dochód wyższy niż te sto pięćdziesiąt tysięcy, no to najprawdopodobniej będzie nam się opłacała liniówka, jeżeli oczywiście rozważamy tylko te dwie formy opodatkowania. Natomiast tu trzeba wziąć jeszcze pod uwagę oczywiście inne kwestie, czyli jakaś tam ulga na dzieci, możliwość rozliczenia z małżonkiem i tak dalej, i tak dalej. Więc ja to zachęcam zawsze, żeby sobie dokładnie to przeliczyć, przeanalizować, czy to z wykorzystaniem jakichś kalkulatorów, które są dostępne w internecie, czy nawet po prostu umawiając się do nas na bezpłatną konsultację. Jest w linku w opisie, wystarczy kliknąć, wypełnić formularz, a my zadzwonimy i zapytamy właśnie, w jaki sposób moglibyśmy to dla pana, dla pani policzyć i w jaki sposób moglibyśmy po prostu pomóc. Więc jeżeli chcesz, żebyśmy to policzyli, no to wtedy jest link do bezpłatnej konsultacji w opisie. Natomiast przechodząc dalej, mamy oczywiście jeszcze ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. No i jest to forma opodatkowania, która zakłada, że podatek płacimy nie od dochodu, tylko od przychodu, czyli nie interesują nas koszty, można byłoby powiedzieć, interesuje nas to, jaki mamy przychód i jaką stawkę podatku musimy zapłacić. Natomiast jeżeli chodzi o ryczałt, to jeżeli chodzi o stawkę podatku, tutaj mieliśmy stosunkowo prosto, no to tutaj mamy właśnie tych stawek całą masę i te stawki są uzależnione od tego, co faktycznie robimy. Czy to jest jakieś pośrednictwo komercyjne, wtedy mamy ryczałt osiem i pół procent, mamy najem też osiem i pół procent, mamy, nie wiem, jakieś usługi marketingowe, będzie piętnaście procent, mamy sprzedaż, może być stawka trzy procent, usługi budowlane pięć i pół procent, więc cała masa różnych stawek i rozwiązań. No i oczywiście trzeba po pierwsze sprawdzić, co robimy, tak, czyli właśnie dostać tą klasyfikację P K W I U, a później właśnie, ym, przypisać do tego odpowiednią stawkę podatku. No ale jak już wiemy, jaką stawkę podatku płacimy, to dodatkowo musimy oczywiście zapłacić, tak jak w poprzednich dwóch formach opodatkowania, pełny ZUS, czyli dziewiętnaście tysięcy dwieście trzy złote. Nie mamy kwoty wolnej od podatku, nie ma też daniny solidarnościowej, więc to jest też plus, ale też nie można się rozliczać z małżonkiem. Księgowość jest jeszcze uproszczona, bo nie księgujemy kosztów, natomiast różnicą jest na pewno też składka zdrowotna, która jest składką zryczałtowaną, uzależnioną od tego, jaki mamy przychód. Mamy te trzy progi przychodowe, czyli od zera do sześćdziesięciu tysięcy, między sześćdziesiąt a trzysta tysięcy, no i powyżej trzystu tysięcy najwyższa składka zdrowotna, natomiast one mają swoje limity, nie tak jak w przypadku skali podatkowej czy podatku liniowego, więc jeżeli masz mało kosztów i ta stawka twoja podatkowa jest, można byłoby powiedzieć, atrakcyjna, tak, czyli to nie jest jakieś tam piętnaście czy siedemnaście procent, no to wtedy właśnie ten ryczałt może ci się opłacać. W tym naszym przykładzie przychód trzysta tysięcy, koszty sto trzydzieści, stawkę zrobiłem taką, można byłoby powiedzieć, uśrednioną, czyli w połowie, czyli dokładnie dziesięć procent. Wtedy składkę zdrowotną mamy właśnie tą najwyższą, trzynaście i pół tysiąca. E, oczywiście pięćdziesiąt procent możemy sobie odliczyć. E, no i składki społeczne dziewiętnaście tysięcy złotych. No i finalnie tego podatku do zapłaty mamy wówczas dwadzieścia osiem tysięcy i suma obciążeń pięćdziesiąt cztery tysiące złotych, czyli efektywna skala obciążeń trzydzieści jeden przecinek osiem, czyli bardzo podobnie. Natomiast tutaj mamy właśnie tą najwyższą składkę zdrowotną. Jeżeli mielibyśmy ten przychód delikatnie poniżej trzystu tysięcy złotych, to mielibyśmy tej składki zdrowotnej mniej, tak, bo mielibyśmy wtedy tam te siedem i pół tysiąca złotych, no to już mamy trochę oszczędności, mamy też oczywiście wtedy też niższy podatek do zapłaty, więc w tym naszym przykładzie pewnie by się ten ryczałt mimo wszystko bardziej opłacił, natomiast trzeba to zawsze dokładnie policzyć i do tego zachęcam. Szczególnie, że tych stawek mamy dużo i czasami właśnie nie wiadomo, jaką stawkę powinniśmy w danym przypadku zastosować. No dobra, ale mamy oczywiście poza jednoosobową działalnością gospodarczą jeszcze spółkę chociażby z o o czy spółkę komandytową, której jestem oczywiście też fanem i orędownikiem. Natomiast tutaj mała jedna errata, którą warto jeszcze wspomnieć. Jeżeli chodzi o formę opodatkowania, to do dwudziestego lutego mamy czas, żeby właśnie sobie wybrać, jeżeli chodzi o jednoosobową działalność gospodarczą. Natomiast jeżeli chodzi o spółkę z o o czy spółkę komandytową, my możemy tę spółkę założyć w dowolnym momencie. Możemy ją założyć dziś, w grudniu, w styczniu, w lutym, nie ma to większego znaczenia. Oczywiście, jeżeli w Twoim przypadku będzie trzeba dokonać przekształcenia, no to to i tak będzie trwało. Czyli jeżeli trzeba będzie dokonać aportu, to to też będzie trwało. Natomiast tu nie mamy, można byłoby powiedzieć, sztywnych terminów, których musimy się trzymać. Dobra, jeżeli chcę spółkę z o o, no to muszę koniecznie teraz. Natomiast wiadomo, że przełom roku jest to najlepszy moment właśnie, żeby do tego tematu podejść, no bo wtedy możemy sobie spółkę cały rok prowadzić już na, jako nowy podmiot. Otwieramy księgi raz, mamy jedną, jedną księgowość, mniej kosztów, więc pewnie to jest też dobry moment właśnie, żeby pomyśleć czy o spółce z o o, czy spółce komandytowej. Natomiast już przechodząc do szczegółów, spółka z o o płaci oczywiście swój podatek dochodowy od osób prawnych, podatek C I T dziewięć albo dziewiętnaście procent w zależności od tego, czy jest małym czy dużym podatnikiem. Natomiast w przypadku spółki z o o jeszcze dopisałem stawkę dwanaście procent, ponieważ wiele takich korzystnych form wypłaty ze spółki z o o jest właśnie niepodwójnie opodatkowane i jest opodatkowane na skali podatkowej, czyli mamy właśnie możliwość skorzystania z tych dwunastu procent. Jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, to również zastosowałem taki wybieg zero przecinek dziewięć, bo co do zasady no, wspólnicy tej składki zdrowotnej nie płacą, spółka też nie płaci składki zdrowotnej, więc co do zasady ona może wynosić zero złotych. Natomiast jeżeli jesteśmy członkiem zarządu i z tego tytułu otrzymujemy wynagrodzenie, no to oczywiście tam ta składka zdrowotna się pojawi w wysokości dziewięciu procent, więc nie musimy płacić dwudziestu do pięćdziesięciu tysięcy składki zdrowotnej, wystarczy, że będziemy płacić, nie wiem, pięćdziesiąt złotych składki zdrowotnej i również jesteśmy w pełni ubezpieczeni, a od pozostałych dochodów czy spółki, czy wspólnicy tej składki zdrowotnej płacić nie muszą. Kwota wolna od podatku również wówczas mamy możliwość skorzystać, tak? No bo jeżeli mamy wypłacane wynagrodzenie, czy jako członek zarządu, czy z artykułu sto siedemdziesiąt sześć K S H, to tam wszędzie ta kwota wolna od podatku będzie, czyli te pierwsze trzydzieści tysięcy będzie kompletnie nieopodatkowane. Nie mamy daniny solidarnościowej, nie mamy zusu, tak? Czyli też dwadzieścia tysięcy zostaje nam w kieszeni. Możemy się rozliczać z małżonkiem. No i oczywiście minus pełna, pełna księgowość. I tak jak sobie spojrzymy na tą spółkę z o o, to ona łączy najlepsze rzeczy skali podatkowej, najlepsze rzeczy podatku liniowego, można powiedzieć, em, i tworzy z tego taką bardzo fajną, korzystną hybrydę, natomiast oczywiście z minusem w postaci formalności, założenia, pełnej księgowości, no i to trzeba oczywiście jeszcze wziąć pod uwagę. Natomiast tych plusów jest naprawdę cała masa. Jeżeli masz wątpliwości, którą formę opodatkowania wybrać, albo żadna nie wydaje ci się atrakcyjna, bo i tak ta suma obciążeń jest, nie wiem, na poziomie dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu procent, to spółka z o o będzie pewnie dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem i w tym czujemy się doskonale, więc możesz sobie zamówić bezpłatną konsultację, wtedy dokładnie to dla Ciebie policzymy i sprawdzimy. Natomiast biorąc pod uwagę takie tu proste wyliczenia, przychód dokładnie taki sam jak w poprzednich przykładach, czyli trzysta tysięcy, koszty spółki sto trzydzieści tysięcy, dochód spółki wówczas mamy sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. No i mamy takie proste wypłaty ze spółki. Z artykułu sto siedemdziesiąt sześć tysięcy mamy sto osiem tysięcy rocznie, czyli dziewięć tysięcy miesięcznie i od tego płacimy właśnie te dwanaście procent podatku. Mamy tysiąc złotych wynagrodzenia członka zarządu, czyli dwanaście tysięcy rocznie i od tego zapłacimy dwanaście procent podatku, czyli tysiąc czterysta czterdzieści złotych i do tego oczywiście składkę zdrowotną dziewięć procent, czyli tysiąc osiemdziesiąt złotych. Dodatkowo wynajmiemy spółce, e, nieruchomość pod biuro i samochód za trzy tysiące złotych miesięcznie, czyli mamy trzydzieści sześć tysięcy jeszcze kwotę najmu. To wszystko oczywiście spółka sobie wrzuca w koszty. My zapłacimy podatku jedynie trzy tysiące sześćdziesiąt złotych. No i dochód faktyczny spółki zostaje na poziomie tylko i wyłącznie czternaście tysięcy złotych. Od tego płacimy C I T dziewięć procent, czyli tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych. Możemy wypłacić sobie w formie dywidendy dwanaście tysięcy złotych. Wypłacamy wszystko, płacimy P I T od dywidendy, czyli właśnie to dru-, drugie podwójne opodatkowanie i łączna suma obciążeń wychodzi nam na poziomie osiemnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt złotych, czyli efektywna skala obciążeń dziesięć przecinek siedem. Różnica jest oczywiście spora, no bo tutaj mieliśmy pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, więc tutaj zdecydowanie spółka z o o mm, wygrywa. Natomiast oczywiście odpowiednio spółka poukładana. Oczywiście zupełnie inaczej to będzie wyglądało w przypadku, gdyby taka spółka miała milion dochodu, dwa miliony czy dziesięć milionów dochodu. Natomiast do wszystkiego można rozsądnie podejść i policzyć, bo w spółce z o o przypominam, że jest jeszcze C I T estoński, więc zawsze można sobie do tego jakoś podejść i tak to policzyć, żeby to nam się po prostu opłacało. Natomiast mamy jeszcze oczywiście spółkę komandytową, która również jest bardzo fajną formą opodatkowania czy formą prowadzenia działalności. Tutaj mamy podatek również do zapłaty dziewięć i dziewiętnaście jako spółka, bo spółka komandytowa też płaci podatek C I T. Następnie my płacimy podatek P I T jako komplementariusz dziewiętnaście procent, ale możemy część tego C I T-u, który spółka zapłaciła, odliczyć od naszego podatku. Więc jeżeli jesteśmy dużym podatnikiem, no to spółka po prostu płaci dziewiętnaście procent, a my już później nie płacimy nic. Natomiast jeżeli jesteśmy małym podatnikiem, no to dla nas taka efektywna skala, e, Suma obciążeń to jest siedemnaście przecinek dwadzieścia dziewięć w przypadku podatku dochodowego już na poziomie spółka plus wspólnik, więc mamy te siedemnaście przecinek trzy albo dziewiętnaście procent podatku. Składka zdrowotna tutaj też jest plus w porównaniu do liniówki czy w porównaniu do skali podatkowej, bo składka jest zryczałtowana, stała, na równym poziomie. W tym roku to było siedem i pół tysiąca złotych rocznie i tyle płacimy, nie ma znaczenia ile spółka zarobi, zawsze płacimy równą składkę zdrowotną, więc to jest na pewno bardzo atrakcyjne dla przedsiębiorców, którzy gener-, którzy, którzy generują osiemset tysięcy, milion, dwa miliony, pięć milionów dochodu. Wtedy ta spółka komandytowa po prostu będzie się opłacać przy założeniu, że chcemy całość zysku wypłacać ze spółki, bo jeżeli nie, no to może spółka z o o na estońskim, ale to jest oczywiście odrębna para kaloszy. Mamy możliwość oczywiście też skorzystania z kwoty wolnej od podatku trzydzieści tysięcy, jeżeli na przykład zrobimy sobie wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki dla komplementariusza, bo ono jest również na skali podatkowej, nie mamy daniny solidarnościowej, więc tu jest kolosalna przewaga nad liniówką. Natomiast mamy do zapłaty ZUS, więc coś, czego w spółce z o o nie ma, to tutaj niestety jest do zapłaty. No a wtedy nie można oczywiście też z małżonkiem się rozliczyć, mamy pełną księgowość. No i mamy to samo wyliczenie dla spółki komandytowej, czyli przychód trzysta tysięcy złotych, koszty sto trzydzieści tysięcy, dochód sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. No i spółka płaci oczywiście swój podatek C I T dziewięć procent, zostaje nam do wypłaty sto pięćdziesiąt trzy, my to oczywiście wypłacamy, płacimy dziewiętnaście procent drugi raz podatek, ale odejmujemy C I T zapłacony przez spółkę, więc finalnie płacimy trzynaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt jeden. Społeczne płacą obaj, oboje ze wspólników, no ale tu, żeby w miarę gdzieś tam porównać oba te, te warianty, no to założyłem, że tylko jeden wspólnik te składki społeczne musi opłacać, drugi jest na przykład zatrudniony na umowę o pracę, żeby też nie przekłamywać tych naszych wyliczeń, czyli mamy dziewiętnaście tysięcy do zapłaty składek społecznych, składkę zdrowotną tak czy siak, nawet jeżeli ten drugi wspólnik jest na umowie o pracę i tak będzie miał do zapłaty, czyli mamy dwa razy po siedem i pół tysiąca, no i wtedy suma obciążeń jest stosunkowo wysoka, najwyższa w tym przypadku sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście dziesięć złotych, co pokazuje, że ta spółka komandytowa przy niewielkim dochodzie na poziomie sto siedemdziesiąt tysięcy nie będzie się opłacała. Tutaj ona będzie się opłacała właśnie, jeżeli ten dochód będzie, nie wiem, siedemset, osiemset, milion, wtedy ona będzie zdecydowanie e, królować, czy to w porównaniu z liniówką, czy z, ze spółką z o o, jeżeli będziemy chcieli wszystko wypłacić ze spółki tak typowo w formie dywidendy i ta spółka nie jest na estońskim, to wtedy pewnie ta spółka komandytowa będzie się bardziej opłacać. Natomiast to oczywiście trzeba dokładnie policzyć w każdym e, przypadku. Więc jak widzisz, tych metod jest sporo. Mamy też sporo form opodatkowania i form prowadzenia działalności, no i trzeba po prostu dokonać wyboru. Do dwudziestego lutego mamy czas właśnie jeżeli chodzi o wybór dla J D G, a ten wybór jest oczywiście na tyle istotny, że jeżeli w międzyczasie i tak postawimy spółkę, będziemy chcieli świadczyć jakieś usługi na rzecz tej spółki, no to oczywiście będzie miało znaczenie to, czy jesteśmy na liniówce, czy na skali, czy na ryczałcie, więc na pewno warto teraz ten, można byłoby powiedzieć, ostatni kwartał przepracować, czy z doradcą podatkowym, czy z prawnikiem, właśnie żeby się zastanowić, policzyć, jaką formę opodatkowania wybrać i czy po prostu w Twoim przypadku taka spółka, czy z o o, czy komandytowa nie byłaby też dobrym rozwiązaniem. Myślę, że to tyle. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Jeżeli chcesz policzyć, to jest oczywiście link do bezpłatnej konsultacji w opisie filmu, a my się widzimy w przyszłą środę. Do zobaczenia.